Skakuj jeszcze na
Moi drodzy, jesteście na kanale ZyjZpasji. Zapraszam was serdecznie do oglądania odcinka. Detektor, plaża, przygoda, vanlife. Lecimy! Wiecie co, część widzów e, pisało, że e, kradną e, na południu Włoch. No i ja chciałem powiedzieć, że Łukasz ma takiego oto owczarka belgijskiego i on generalnie teraz jest spokojny. Jest spokojny, jest, jest uśmiechnięty, ale uwierzcie mi, że jeżeli podejdziecie do tego auta i będziecie chcieli coś zabrać, no to Borys <laughs> będzie miał dobry posiłek.
A lubi.
A lubi. <laughs> Szukamy z Łukaszem detektorami. Dzieciaki grają w piłkę, nie siedzą na telefonach. Palmy, słońce, zadowoleni ludzie. Eks. A te domki, które tutaj widzicie oraz tutaj, to są toalety. Plaża jest przeogromna i możecie sobie tylko wyobrazić, ile ludzi jest tu w sezonie. Na plaży jestem długo, krócej niż za ostatnim wejściem. W poprzednim odcinku to znalazłem dwanaście euro, dwadzieścia eurocentów na dwa wypady. No i to jest trzeci wypad i już mam cztery euro dziesięć eurocentów i zobaczymy co więcej. A tutaj niecodzienne znalezisko. Jakiś bulion Knorra zapakowany. Takie coś. Ktoś przyniósł. Jest to no takie w normalnej temperaturze, więc chyba nie podgrzane nawet w żaden sposób. No i co, ktoś to przyniósł i nie wziął. Także co, można zostawić. Niech ktoś tam to weźmie, prawdopodobnie trafi do śmietnika. Może się popsuć, a można wziąć i skosztować. <laughs> No dobrze, podsumowanie. dwa, cztery, pięć euro, czterdzieści eurocentów, plus tamte dwanaście, dwanaście, czyli siedemnaście przecinek sześć euro na trzy takie wyjścia. No i ten Knorr. Ciekawiłem mnie, skąd to jest i wydaje się, że z Turcji, bo tutaj znalazłem za dwieście dwadzieścia jeden osiemdziesiąt pięć T L, czyli liry tu, tureckie. No i to w przeliczniku kosztuje sześć euro. Także dość drogie. No zobaczymy, jak będzie smakowało. Jedno ja zjem, jedno dałem Łukaszowi. Pachnie to świetnie. Zobaczmy.
No, wygląda to tak. Nie wiadomo jak. Trzeba dodać wodę i zagotować. <laughs> Dałem Łukaszowi drugie, bo otworzyłem całe, potem przetłumaczyliśmy. To jest turecki bulion, gdzie siedemset pięćdziesiąt gram starsza na czterdzieści siedem litrów wody. <laughs> Także na porcję tam chyba siedemdziesiąt pięć gram było. Także bulion. Nie zjem czegoś takiego, no bo nie mam do czego takiego bulionu użyć, także teraz no zobaczę, co zjeść. Dobra, nic nie kombinuję, wyjadam zapasy. Grochowa z kiełbasą wieprzową. Od Beniamina. Pozdro, Beniamin. No ta grochowa pachnie i wygląda całkiem spoko. Trzeba tylko bułeczkę do tego zrobić. Może nie jest to <laughs> posiłek w restauracji, ale i tak jest super. Mm. Grochóweczka. Mistrzostwo świata. W Caorle bezpłatny parking, który wam wcześniej pokazywałem. No to tam mm, niby są zakazy, ludzie parkują, ale jest znak z odholowaniem, także zrezygnowaliśmy z tego. To jest Parcheggio di Via Ferrara, taki duży, zamknięty teraz. I my podjechaliśmy kawałek dalej, tutaj. Tutaj jest Parcheggio, też przy tej ulicy Via Ferrara. Tu sobie stoimy. No i teraz jedziemy na Parcheggio Strisce Blu, tuż przy tym Chiesa, przy tym kościele. I będziemy tutaj w tym miejscu, bo tutaj praktycznie nie ma fal, poszukiwać w nocy. Jest godzina dwudziesta dwanaście, godzina rekonesans, jak będzie coś wychodziło, to dłużej. Z czołówkami jedziemy. Dobra, sąsiad już się szykuje. No i zaraz ruszamy. Od razu pokażę wam ekran. Mi się strasznie podoba to podświetlenie. Także moi drodzy, jak widzicie, sprzęt gotowy. Morze jest, kościółek jest, Łukasz jest. No i będziemy poszukiwać po ciemku, zobaczymy, czy jakiekolwiek sygnały będą. Jak będą, to nagrywam. Pierwszy sygnał w nocnym morzu. Kawałek aluminium zjedzonego. Kolejny sygnał i dziadostwo. Ale jest cisza i nagle taki dzwon. Może obrączka jakaś by wpadła w ten sam sposób? No tym razem jest zrywka, a zrywka to już jest sygnał typowo obrączkowy. Ja to sobie poszukuję, a tu dzwony biją. dwudziesta pierwsza wybiła. Dziwny, skaczący sygnał wykopiemy na żywo.
Się go trochę przesuwa, ale ładnie. Tylko to są takie specyficzne te sygnały w tym morzu. Tak ciężko je rozróżniać. Jest w sicie czy nie ma? Jest zawleczka znowu. Tym razem kawałeczek folii aluminiowej, czyli tak. Śmieci są, ale monet ani żadnych innych rzeczy nie ma. Ale jest dziwnie w nocy, jak tak fale was walą. Jesteście pośrodku morza samemu, bo Łukasz tam jest ze sto pięćdziesiąt metrów w prawo. Jest bardzo specyficzne uczucie, ale fajne. Zobaczcie, rzadko kiedy można zobaczyć sobie na żywo takiego oto kraba. Fajny. O, tu jest, widzicie? Tak malutki, super. No i fajnie, że jest woda. A może to jutro uzupełnić w ogóle? Wiecie co, ja się, no tak może nie ekstra stresuję, ale mam jeszcze trudności z idealnym parkowaniem do tyłu, Ducatem. No i tak przed wyjazdem do Włoch mówię, kurde, gdzie ja będę stawał, jak ja takim klocem będę parkował, a powiem wam, że na ten moment mija szósty dzień i żadnego problemu nie było ani razu. Dwie minutki. Jadę z Łukaszem na ten sam parking, gdzie spędziliśmy cały dzień. Jest bezpłatny, osiedle jest spokojne, jest cichutko, a tutaj parkingi są do ósmej rano bezpłatne. No a dzisiaj tak się naszukaliśmy, że chcemy jutro troszeczkę się wyspać i pojechać już do kolejnej miejscowości. No bo z tej plaży ja wyciągnąłem no te ponad siedemnaście euro, Łukasz wyciągnął tam koło ośmiu. E, tak, także no ile można, ile można, w wodzie nic nie wyszło. Także my, my robimy właśnie według naszego schematu. Plaża, woda, jest coś, zostajemy, w sensie wiecie, jest coś, że na przykład w wodzie jeden pierścionek srebrny by wyszedł, a nie same śmieci, to byśmy zostali, a tak trzeba jechać dalej. No i dobrze, moi drodzy, w tym odcinku jeszcze będzie dużo rzeczy, ale to w kolejnym dniu. Jakoś tam się ubraliśmy, wystroiliśmy, idziemy na miasto zobaczyć, może kogoś poznamy. Generalnie mi się bardzo we Włoszech podoba to, że przejeżdżają Włoszki i mówią ciao, ciao bella, no i od razu idzie zagadać. No tylko nie jak jestem w spodniobutach na plaży, trzeba troszeczkę inaczej wyglądać, także kolejne ujęcia w kolejnym dniu. Na razie. No i wiadomo, że nie jest to pełnia sezonu, także ludzi nie za dużo, ale widoki naprawdę przepiękne.
Naprawdę, no Caorle ma swój klimat. Jak kiedyś będziecie, to polecam zwiedzić, poszukać na plaży. Bardzo fajne miasteczko. No przynajmniej mnie się podoba. Jakoś jest, nie wiem, mniej więcej dwudziesta trzecia. No i jest taki klimat. Ludzie, no pojedyncze jakieś osoby się kręcą. No nie jest to pełnia sezonu, ale fajnie. Bardzo fajnie się tak wieczorem przejść. Zupełnie inaczej niż po prostu w lato. Szybka kawka z rana. Dwie łyżeczki cukru. Ktoś tam napisał, że cukier jest niezdrowy. Mój dziadek ma dziewięćdziesiąt lat, a jak pracował w cukrowni, to przez dwa lata jadł pół kilo cukru, wypijał litr wody z tym cukrem yy, i szedł do pracy. I tak naprawdę żadnych kłopotów nigdy a propos cukru nie miał. Teraz ma dziewięćdziesiąt lat. I z cukrem jest tak, że jeżeli ludzie jedzą i nic nie robią, no to rzeczywiście mają problem, ale jeżeli zjecie nawet sporo cukru, a macie ma- mega aktywny tryb życia, no to ja nie wiem, czy wam bardzo ten cukier zaszkodzi. Wszystko zależy od genetyki i od intensywności życia, ruchu. Dzisiaj na śniadanie wjeżdża ćwierć kilo sera halloumi. Ćwierć, dwieście dwadzieścia pięć gram, troszkę mniej niż ćwierć. Tak jak oscypek to smakuje, a podgrzane no w ogóle, jeżeli nie jedliście, to w Biedronce taki serek kosztuje dziesięć złotych, polecam serdecznie. I jaki plan na dzisiaj? Po pierwsze, po śniadanku wziąć prysznic. Wczoraj się nachodziliśmy wieczorem, także człowiek spocony. Później jedziemy kilka kilometrów dalej, bo jak zobaczycie na mapie Caorle, po prawej stronie jest od kościoła plaża i po lewej, tylko trzeba troszkę obkrążyć. No i tam zobaczymy, jakie będą efekty. I później zobaczymy, może Eraclea Mare, może Duna Verde albo Lido di Jesolo, gdzie Emilia i Andrzej, pozdro kochani, zawsze mają najlepsze efekty. Zobaczymy. No, ma padać jakieś teraz dwie trzy godzinki, także koło czternastej pewnie wystartujemy. Teraz taki mały tip vanlife'owy. Dużo osób będzie się śmiało na pewno, ale ci, co wiedzą, o co chodzi, będą wiedzieli. Dobra, prysznic przygotowany i teraz tylko nalać te pięć litrów wody. Ta pompka jakby Tupolew startował. Pozdro widzu, który napisałeś ten komentarz. Ręcznik zostawiłem z przodu z auta i normalnie musiałbym wychodzić.
A tak, nie muszę. To mi się najbardziej podoba, że gotuję sobie wodę i się w ogóle o gaz nie przejmuję, bo ta butla jedenastka to naprawdę starczy na bardzo długo. A ktoś pytał o to urządzenie, to jest Dinwang D W siedem siedem siedem. To jest napisane jeden wat na powerbanku. Na powerbanku Allpowers, zobaczcie, pyk i pobór praktycznie zero watów. To jest bardzo mocne, bardzo mocne, komar dotyka i od razu ginie. Dobra, ja już ogarnięty i jeszcze gotuję wodę dla Łukasza, co by też mógł sobie normalny prysznic wziąć i zaraz lecimy na plażę. No i dzisiaj praktycznie ostatni taki dzień. Od czwartku mamy praktycznie już przepiękny cały tydzień, słoneczny, pochmurny delikatnie, ale już bez deszczu. Udało się fajne miejsce na parking znaleźć. Praktycznie przy samej plaży. Tam mamy taki ala porcik, tutaj knajpę nad samym morzem. I zobaczcie, jak fantastyczne miejsce. Palmy. No tutaj zaraz będziemy z detektorami chodzić, ale najpierw pójdę z Łukaszem na sam koniec, żeby wam nagrać ładny widoczek.
Widzisz?
Chodź, chodź, chodź. Jako ciekawostka, bo ja nie miałem licznika kroków, a Łukasz sprawdził w Google, ile, ile Łukasz zrobiliśmy wczoraj, we wczorajszym dniu?
dwadzieścia osiem kilometrów, słuchajcie. Jest moc.
No to tak jak mówiłem, że półmaraton, czyli ponad półmaraton. Łeb zanurzony! Co tam wyłowiłeś? Dałem Łukaszowi pierwszy raz spróbować pyłku pszczelego. Jak wrażenia?
Miód w gębie.
Ciekawe, ciekawe. Jakbyście chcieli, bo mój znajomy ma firmę z miodami, jak wielu widzów doskonale wie. I wystarczy do mnie napisać, ja realizuję poprzez znajomego po prostu zlecenia i jak chcecie, to piszcie w komentarzach albo na maila. A to jest moje ulubione miejsce. Zawsze fajnie sobie z góry popatrzeć. Mam tutaj pierwszy sygnał, taki w miarę na dwa euro. I zobaczymy. Tym razem bez słuchawek. Nie wziąłem słuchawek, bo jest cisza, spokój. Dobra. Już wyciągnięte. No, gdzie tu jest? W sicie? Zobaczymy. Czyżby? Jest, ale start fajny. dwa euro. Kamera na czole, bo był ładny sygnał.
I co się okaże tym ładnym sygnałem? A okaże się taki mikro kółeczko z aluminium. Sygnał był jakiś przeskakujący. No i proszę bardzo, kolejna dwójka. Tu jest kemping dla kamperów. Wychodzą i od razu widok na palmę, na morze. Tutaj plaża grabiona z syfu posztormowego. Pan ładnie grabi. No i plaże w ogóle są grabione teraz elegancko. Także fajnie. Zawsze te centymetr czy dwa z ziemi zostanie, w sensie piasku ruszonego i wykrywacz głębiej złapie jakiś przedmiot. Taka pięćdziesiątka to zazwyczaj jest dwa euro, ale zobaczymy, może być też aluminiowy taki krążek jakiś. Albo no właśnie. No jakaś szansa na pięćdziesiąt eurocentów jest. Zobaczymy. O, na pewno pięćdziesiąt eurocentów flaszka, taka mała. Sprzęt gotowy, tym razem słuchawki wodoodporne. No, Łukasz pierwszy raz zakłada suchara, także lecimy do wody. Jak to mówią, do pierwszego sygnału. Ale przyjemnie się szuka. Fale nie za duże. No i jest pierwszy sygnał. I to jakiś świecący. Moi drodzy, jest łyżeczka Made in Italy. Pierwsza łyżeczka w Italii, super. Łukasz mówi, że ma biżuterię. No i pięknie. Pięknie, pięknie. Z morza trzeba się przyjrzeć. Czy to jest srebro, czy może coś innego. dziewięć dwa pięć. Łukasz, sreberko.
Jest?
No,
<laughs>
gratulacje. Trzymaj.
Piątka, bracie, kurczakiś. Żółwik.
<laughs>
<laughs>
Wreszcie jakaś monetka. I tą monetką jest dwadzieścia eurocentów.
No ja w sieci już widzę pierwszą biżuterię. Ale ekstra. Ale ekstra. I to będzie... I to będzie prawdopodobnie sreberko. Tak, są jakieś próby. Także ekstra. Pierwsze srebro z morza. A podczas poszukiwań mam taki dokładnie widok. Podsumowanie. Ja mam trzy fanty i obrączkę. A Łukasz trafił też trzy fanty. pięć eurocentów. Łańcuszek e, srebrny. No i to jest piękna rzecz z nierdzewki. Fajnie. Piesek. Yeah. I to mi się podoba we, we Włoszech. Te palmy, te widoki, cisza, spokój, bajka. Tak wygląda pizza włoska. No, widok ciekawy. Fajnie, że to mamy wszystkie... O, thank you, thank you. Że mamy do wyboru wszystkie oliwy, jakie chcemy. Ja wziąłem sobie taką. Zobaczymy, jak włoska oliwa smakuje z pizzą. Dzisiaj z rana troszkę chłodniej, dwanaście stopni. Ale ładna dzisiaj pogoda. Szybka kawka zaraz wskakuje i lecimy na poszukiwania. Dzisiaj będzie z sześciu jajek. Dobra, szybko wcinam i chyba pójdziemy na tą samą plażę, na której wczoraj tam szukaliśmy. No bo wyszły dwa sreberka, jedna nierdzewka, a nuż, a nuż będzie coś więcej. Ponieważ często piję kawę, a kawa wypłukuje magnez z organizmu, dlatego używam Skurcz Magnez, coś takiego. I kiedyś mi drgało trochę oko przez dwa tygodnie, albo nawet dłużej. I odkąd zacząłem suplementację magnezem, nic się nie dzieje. Podsumowanie tym razem nagram z telefonu, bo jest ładna jakość. Jak widzicie, srebrny kolczyk, srebr, srebrna obrączka, dwa euro dwadzieścia. Tutaj jakieś z sześćdziesiątego siódmego L pięćdziesiąt. Prawdopodobnie to jest po prostu pięćdziesiąt lirów. I to, to taki ten, ale się nie znam. I ogromny kawał ołowiu. I to jest chyba od jakiegoś wieszaka na ubrania. Także srebrna obrączka, kolczyk, wczoraj srebrna obrączka, Łukasz łańcuszek, czyli z takiej, z takiej wody na przestrzeni około stu pięćdziesięciu metrów mamy cztery sreberka. No i zobaczcie, cztery sreberka. Także rokowania na szukanie w morzu i na znalezienie złota są spore, tylko muszą być dobre warunki. No i dobra, czas się pozbyć śmieci. No dobrze, szybkie białeczko i lecimy na kolejne plaże.
Ależ ekstra dzisiaj pogoda. Lecimy do sklepu i później na kolejną plażę z siedem kilometrów. Tutaj mamy pieczywko na wagę. Kładziemy numerek i mamy dziewięćdziesiąt eurocentów. I tu macie ceny podane za, e, no wiecie, za kilogram. A cóż to jest za auto przede mną? Takiego jeszcze nie widziałem. A, Defender, spoko. Właśnie tutaj byliśmy na tym spacerze. Pięknie to się prezentuje za dnia. Pięknie. Miejscowość portowa tutaj. Były szybciutkie zakupy w Lidlu. Jedziemy trzy kilometry na plażę w kolejnej miejscowości. Żar się leje z nieba. Dobrze, że klimatyzacja działa. Aczkolwiek trochę śmierdzi. Nie wiem, od czego to zależne. Czy czynnik stary chłodzący, czy co. I wiecie co? Tak jak ja lubię jeździć autem, to Ducato po prostu uwielbiam. Uwielbiam ten samochód. Tam mamy kolejną plażę. Taki parking, żeby w cieniu, bo kurczę, jest taka żarówa, że po co nagrzewać auta. No i w tym odcinku to już wszystko. Trzymajcie się, cześć!